Cześć. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić kolejny sposób na poradzenie sobie z problemem dotyczącym niewyświetlania się uruchomionej aplikacji w wyświetlaczu Oculusa. Problem ten dotyczy znowu pewnej grupy gier oraz aplikacji, programów. I tak, opcja ta jest dosyć łatwo dostępna, ale może umknąć i nie wszyscy mogą o niej wiedzieć. Problem dotyczy aplikacji, które po uruchomieniu automatycznie uruchamiają się w głównym monitorze komputera. Dzieje się tak na przykład z aplikacją VR Cinema, która służy do wyświetlania filmów. To jest takie wirtualne kino. Po wybraniu filmu, kiedy już uruchomimy sobie aplikację, aplikacja automatycznie się uruchomi w głównym pulpicie, głównym monitorze komputera. Sama aplikacja działa, można klikać myszką i tak dalej, ale Oculus wyświetla tylko część pulpitu z trybu rozszerzonego, bo Oculus w tym przypadku również musi być uruchomiony w trybie rozszerzonym. Sposób na ten problem wygląda następująco. Tak jak już wspomniałem, musi być uruchomiony tryb rozszerzony. Gdy już mamy uruchomiony tryb rozszerzony, klikamy prawym przyciskiem myszy na pliku do uruchomienia aplikacji i w menu, które nam się pojawi, powinna znajdować się opcja Open on Oculus Rift. Opcja ta pojawi nam się automatycznie po zainstalowaniu sterowników do Oculusa. Gdy już wybierzemy sobie tą opcję, aplikacja startuje tak jak do tej pory, z tym, że po wybraniu już filmu, który sobie chcemy obejrzeć, oraz naciśnięciu przycisku Open, aplikacja automatycznie zostanie uruchomiona na wyświetlaczu Oculusa. Tyczy się to też gier, w których nie ma tego drugiego przejścia, tylko od razu z automatu uruchamia nam się gra. I to właściwie jest tyle. Wiem, że jest inny sposób na ten problem. Niektórzy tego właśnie używają, z tego co czytałem.
Polega on na tym, że zamieniamy sobie priorytety monitorów, to znaczy ustawiamy naszego Oculusa jako główny monitor komputera. Można to zrobić poprzez chociażby kliknięcie prawym przyciskiem na pulpicie i tam powinna być opcja rozdzielczość ekranu. W tym panelu, który nam się otworzy, gdy mamy już uruchomionego Oculusa w trybie rozszerzonym, u mnie jest wyświetlany w tej chwili jako drugi monitor, możemy zaznaczyć opcję ustaw ten wyświetlacz jako główny. Z tym, że ja raz to zrobiłem, niestety powrót do wcześniejszych ustawień jest bardzo trudny. To znaczy, gdy już Oculus jest ustawiony jako nasz główny wyświetlacz, to pewnie jeszcze jest kwestia ustawień dodatkowych, ale całość, ten cały pasek startowy, pasek zadań i w ogóle wszystkie ustawienia przenoszą się na nasz wyświetlacz, cały nasz główny pulpit. I próba później przywrócenia tych ustawień jest naprawdę trudna, ponieważ sami wiecie, jak wygląda ten nasz pulpit na Oculusie. I ustawienie tam, wybranie czegokolwiek jest naprawdę niezłą mordęgą. Ja to raz zrobiłem i więcej tego <laughs> robić nie będę, bo oczywiście można zrobić to jeszcze w szybszy sposób. Często oprogramowanie, które mamy wraz z kartą graficzną zainstalowane, sterowniki, często mamy cały taki pulpit do zarządzania monitorem oraz skróty klawiszowe, które pozwalają robić nam właśnie taką zamianę w bardzo szybki sposób. Naciskamy jeden skrót i nam się przestawiają monitory i wtedy jest to naprawdę spoko. To na pewno się przydaje i niektóre osoby tego nie dziwię się, że używają. Moja karta graficzna akurat tego nie ma, moje sterowniki do mojej karty graficznej, a na chwilę obecną jest naprawdę nowa karta i wypasiona, ale takiej opcji nie ma i tej całej operacji z ustawianiem priorytetów po prostu unikam, ale w sumie na chwilę obecną, skoro mamy dostępną taką właśnie opcję z prawoklika, to w sumie nie jest mi ona potrzebna. No dobrze. No chyba na chwilę obecną tyle. Dzięki i cześć.